Dzień dobry, nazywam się Piotr Krzewina, jestem specjalistą w dziale rolnictwa precyzyjnego w firmie Agro-Sieć Maszyny. Znajdujemy się w powiecie białogardzkim w województwie zachodniopomorskim, gdzie za moimi plecami pracują dwa zestawy rozrzutników H W D S T dwadzieścia cztery z ciągnikami John Deere sześć R dwieście pięćdziesiąt. Maszyny te są wyposażone w funkcję In-Field Data Sharing, pozwalającą na wymianę danych między maszynami w polu. Dzięki tej funkcji maszyny mogą wymieniać się wzajemnie swoim pokryciem, swoją pozycją, a także współdzielić ścieżkę prowadzenia. Całość jest nadzorowana przez platformę John Deere Operation Center, w której rolnicy mogą nadzorować wszystkie maszyny w czasie rzeczywistym na jednym polu. Dzięki tej technologii rolnicy mogą działać w sposób bardziej zrównoważony i precyzyjny.